Coraz więcej mówi się o osobach neuroatypowych. Coraz więcej zauważa się ich potrzeb. Osoby neuroatypowe, czyli spektrum autyzmu z ADHD, ADD. Łatwiej być neurotypowym w dzisiejszym świecie, bo tak jest skonstruowany świat. Ale jak odnaleźć się w nim, jeżeli Twój mózg inaczej przetwarza informacje? Neuroatypowość związana jest z innym sposobem myślenia i postrzegania świata. Świat jest dopasowany do większości, zorganizowany w sposób użyteczny dla większości. Jak stawiać czoła codziennym wyzwaniom? Jak zrozumieć siebie albo inne osoby, które są neuroatypowe? Dzisiaj właśnie o tym. Jak akceptować i siebie, i innych. Ja nazywam się Joanna Mielniczuk, jestem psychologiem i od kilkunastu lat pomagam budować silną i zdrową psychikę. Zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby być na bieżąco z filmami. Neuroatypowość dotyczy kilkunastu procent populacji. To inny sposób funkcjonowania układu nerwowego. Neurotypowość to funkcjonowanie w sposób typowy dla większości. Tak jak nazwa mówi, neuroatypowość i neurotypowość. By być osobą neuroatypową to wpływa na życie społeczne, na komunikację z innymi, na sposób myślenia, czy na radzenie sobie z emocjami. Możesz być osobą neuroatypową i możesz nawet być tego nieświadomy. Brak takiej wiedzy niesie za sobą wiele trudności. Masz poczucie, że odstajesz, że jesteś inny. Trudno ci się wpasować w otoczenie. Jesteś bardzo wrażliwy i silniej reagujesz na bodźce. Prawdopodobnie doświadczyłeś też wiele krytyki, może wykluczenia, bo nie zachowywałeś się w oczekiwany przez innych sposób. Życie z taką niewiedzą, kim się jest, jakim się jest, rodzi wiele kompleksów i nieporozumień. Uważasz, że jest z tobą coś nie tak, że nie nadajesz się do życia w społeczeństwie, bo nie potrafisz żyć tak jak inni. To, co innym przychodzi z łatwością, jest normą w codziennym funkcjonowaniu, dla ciebie może być wyzwaniem, czasem nie do pokonania. Neuroróżnorodność wiąże się z brakiem wsparcia, osamotnieniem i życiem w ciągłym stresie. Może prowadzić do problemów ze zdrowiem psychicznym, bo tu trzeba podkreślić, neuroatypowość nie jest chorobą, tylko jest odmiennym sposobem funkcjonowania. I jeżeli tego nie wiemy o sobie, to to stwarza duże problemy w życiu. A można nauczyć się z tym innym sposobem myślenia lepiej funkcjonować i wykorzystywać swoje mocne strony. Osoby z ADHD mają zdolność do niesamowitego wręcz skupiania się na tym, co lubią. Są kreatywne, lubią uczyć się nowych rzeczy, dzięki czemu mają różnorodną wiedzę, mają ogromne pokłady energii. Oczywiście tą energią też muszą umieć zarządzać. Osoby w spektrum autyzmu lubią działać schematycznie, zgodnie z określonymi schematami. Są dobre w dziedzinie, która je pochłania, mają metodyczne podejście i potrafią być skoncentrowane na szczegółach. Są bardzo skupione na tym, co robią. Neuroatypowe osoby myślą w oryginalny sposób. W swoim myśleniu potrafią wyjść poza wyuczone wcześniej schematy i widzą świat, różne sytuacje, rzeczy, ludzi z różnych perspektyw. Takie osoby lepiej radzą sobie w indywidualnych zadaniach. Dlatego tak ważne jest zrozumienie siebie albo innych w takiej sytuacji. Ważne, aby dopasować swoją codzienność do swoich potrzeb, do siebie, a nie siebie do typowego życia innych osób. Kiedy będziesz na siłę dopasowywać się do tego, jak funkcjonują inni, przypłacisz to poczuciem bycia gorszym, głupszym czy niedopasowanym. Nikt nie musi żyć tak jak inni. Nie ma wzorca, który pasowałby dla każdego. Można patrzeć na siebie przez pryzmat swojej odmienności, albo można patrzeć przez pryzmat swojej wyjątkowości. Taka zmiana optyki zdejmuje ciężar i Twoich oczekiwań, i oczekiwań innych względem Ciebie. Pozwoli Ci zaakceptować siebie, swoje cechy, swoje silne strony, ale też słabości, uznać te słabości. Kiedy czujesz się przytłoczony codziennym życiem, Przeszkadza ci nadmiar bodźców, kontaktów społecznych. Zastanów się, jak dopasować swoje życie, ułożyć swoje życie, swoją codzienność zgodnie ze swoimi potrzebami. Jesteś wrażliwy emocjonalnie, częściej się stresujesz, częściej musisz zadbać o swoją równowagę psychiczną. Trzeba wtedy nauczyć się regulować emocje, odreagowywać napięcia. Albo nauczyć się troszkę zmieniać myślenie, nabrać większej elastyczności w myśleniu. Bo takie działania dadzą ci większy spokój, ułatwią ci życie. Odważ się też mówić innym, z czym masz problem, czego w danej sytuacji potrzebujesz. Nikt nie będzie wiedział, co ci przeszkadza, a co ci pomaga, kiedy ty tego nie zakomunikujesz. Zorganizuj sobie przestrzeń życia w taki sposób, aby mieć komfortowe warunki, w których twój układ nerwowy będzie odpoczywał częściej. Możesz zacząć od małych rzeczy, czy to odpowiednie światło, częstszy dostęp do świeżego powietrza, przebywanie na łonie natury, odcięcie się od bodźców, mniej hałasu, mniej szumu, mniej oglądania jakichś rzeczy w sieci i przeskakiwania z tematu na temat. Nie walcz ze sobą, z tym, jaki jesteś, ale akceptuj siebie. Akceptacja daje ulgę, zapewnia spokój. Akceptacja to zgoda na siebie, takim, jakim się jest. I akceptacja pozwala zobaczyć swój potencjał i z niego korzystać. Ja jestem zwolenniczką podejścia takiego, żeby szukać u każdego tego, co najlepsze. Korzystać z zasobów, które się ma, zamiast tylko skupiać się na ograniczeniach i słabościach. I na szczęście to podejście też na świecie coraz bardziej się zmienia. Jest większa tolerancja i akceptacja różnorodności, neuroróżnorodności, bo każdy może wnieść coś wyjątkowego do tego świata. Neuroatypowość jest wyzwaniem, dlatego każdego trzeba traktować z należytym szacunkiem, ze wsparciem. Wspierać tych, przed którymi świat stawia większe wyzwania już na starcie. Wiele osób neuroatypowych nauczyło się maskować swoje trudności, aby tylko wtopić się w społeczeństwo. Ale ponoszą tego ogromne koszty emocjonalne. Spalają się, aby tylko dopasować się do reszty. Pozwól innym na autentyczność i pozwól sobie też na to. Neuroatypowość, kiedy jest zrozumiana, nie stanowi zagrożenia, nie jest zagrożeniem. Jest wzbogacającą świat różnorodnością. Znasz osobę neuroatypową? A może ty sam nią jesteś? Daj znać w komentarzu, jak ci się żyje, jakie wyzwania przed tobą czekają, jakie masz bariery i w czym inni też mogliby ci pomóc. Jeżeli podobał Ci się dzisiejszy film, zostaw łapkę w górę, udostępnij go dalej i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!